Czy zwracałeś kiedyś uwagę na ten podział w przypowieści o siewcy? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Wczoraj, moi drodzy, za wszystkich darczyńców odprawiłem mszę świętą. Także niektórzy przyjechali na tę mszę świętą. Było mi bardzo miło. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, serdecznie wszystkim dziękuję. Dzisiaj, moi drodzy, sobota, zawierzajmy nas, naszą całą społeczność, Team Totus Tuus, przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Niech te treści ożywiają naszą wiarę, nadzieję i miłość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Tobie oddaję moje serce, Tobie oddaję glebę mojego serca. Pragnę, aby ziarno Twojego słowa przynosiło jak najobfitszy owoc, nie tylko trzydziestokrotny, nie tylko sześćdziesięciokrotny, ale stokrotny. Niech tak będzie dzięki Twojej łasce, ale także i dzięki mojej współpracy, dzięki mojej otwartości, dzięki mojemu chcę. Matka Najświętsza jest dla mnie wzorem otwartości na Twoje słowo, otwartości na Twoją obecność, dobry Boże. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. W jak największym stopniu pragnę być podobny do Maryi w zasłuchaniu Bożego Słowa, w życiu tym Słowem, w rozważaniu każdego dnia tego Słowa w swoim sercu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Sobota, 24 tydzień zwykły. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy zebrał się wielki tłum i z miast przychodzili do Jezusa, rzekł w przypowieści: Siewca wyszedł siać ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki powietrzne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny.
Przy tych słowach wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Wtedy pytali go jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść? On rzekł: wam dano poznać tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi na drodze są ci, którzy słuchają Słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, co padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą i przez troski, bogactwa i przyjemności życia bywają zagłuszeni i nie wydają owocu. W końcu ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc przez swoją wytrwałość. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przypowieść znana. W pierwszej części mamy ten obraz siewca, wychodzi siać ziarno. Mamy te gesty siewcy i różne elementy tej przestrzeni, czyli mamy drogę, mamy jakieś skały, mamy jakieś krzaki, chwasty, mamy ziemię żyzną, urodzajną. I potem mamy wyjaśnienie tej przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi na drodze są ci, którzy słuchają słowa. I potem Pan Jezus dalej wyjaśnia sens i znaczenie tej przypowieści, ale pomiędzy tym pierwszym opowiadaniem i potem wyjaśnieniem mamy zdanie, nad którym chciałbym się dzisiaj pochylić. Wam dano poznać tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Przypowieści są czymś prostym. Przypowieść, parabola odnosi się do obrazów, bardzo często odnosi się do obrazów z codziennego życia, bo oto mamy w tej przypowieści obraz z życia rolniczego. Wtedy Wielu ludzi uprawiało ziemię. Tak jak, moi drodzy, poszlibyśmy na wioskę 40, 50, 60 lat temu w Polsce, no prawie wszędzie była krowa, były konie, każdy miał jakieś gospodarstwo, mniejsze czy większe. Teraz to dzieci jadą oglądać krowy, dzieci z wioski do jakiegoś zoo, do jakiegoś gospodarza, który mieszka może gdzieś bardzo, bardzo daleko, ponieważ na wiosce nie ma krowy. W tamtej rzeczywistości te obrazy były z życia wzięte. Te obrazy były dla nich dostępne na wyciągnięcie ręki i Pan Jezus właśnie w taki sposób prosty stara się tłumaczyć tajemnicę Królestwa Bożego. Ale są ludzie, i o tych jest właśnie mowa w tym zdaniu, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Czyli Pan Jezus mówi już tak prosto, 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 a oni słuchają, patrzą się na Niego i nic. Oni widzą znaki, cuda, których dokonuje i nic. I właśnie to są ludzie, którzy nie chcą się zagłębić, którzy nie chcą poznać głębi znaczenia. Co to znaczy, że Chrystus uzdrawia, że wskrzesza? To znaczy, że jest Panem życia, czyli że jest Bogiem, czyli że jest obiecanym Mesjaszem, Synem Bożym, a nie tylko prorokiem, nawet spektakularnym, ale tylko, tylko prorokiem. Nie. Tu jest coś więcej niż Jonasz, tu jest coś więcej niż Salomon. Właśnie. I patrzą, zastanawiają się, podziwiają, a nie potrafią rozpoznać Syna Bożego. Tak samo jest teraz. Ktoś patrzy na Eucharystię, jest ksiądz, coś mówi, jest jakieś przedstawienie, rytuały, podnosi, przepraszam, że tak powiem, biały opłatek, no i co? I nic. Nic to dla mnie nie znaczy. Są tacy ludzie, którzy patrzą na znaki, którzy słuchają i, przepraszam, są ślepi. Niestety te oczy wiary są zaślepione przez niewiarę. A do czego Pan Jezus zaprasza? Wam dano poznać tajemnicę Królestwa Bożego. Czyli Pan Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy byli jak apostołowie, którym dano poznać tajemnicę Królestwa Bożego. Przez co? Przez to, że często słuchali, że bardzo często, prawie cały czas byli przy swoim nauczycielu i to słowo stopniowo, stopniowo, stopniowo użyźniało glebę ich serca do tego stopnia, że była bardziej podatna na przyjęcie słowa z wiarą. I dobrze, że tutaj jesteś na tej uczcie przed śniadaniem i dobrze, że jesteś na wieczorniku, bo dzięki temu, tak jak apostołowie, codziennie słuchasz Słowa Bożego. Nie raz na tydzień, nie raz na miesiąc, codziennie.
I do Ciebie odnoszą się te słowa. Tobie dano poznać tajemnicę Królestwa Bożego, bo gdyby Ci Pan Bóg nie dał poznać, nie dał Ci swojej łaski wiary, to już by dawno Ciebie tutaj nie było. A jesteś i pięknie, i trwaj przy Słowie Bożym najlepiej każdego dnia, bo to Słowo Boże będzie w Tobie owocowało i będziesz patrzył na Eucharystię, na sakramenty, na znaki sakramentalne i oczyma wiary będziesz dostrzegał żywego, prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa i Jego bardzo realne, konkretne działanie. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, otwieraj oczy mojego serca. Panie, otwieraj oczy mojego serca. Zachęcam do udostępnienia, do podzielenia się tym z innymi. Tutaj, moi drodzy, za chwilkę pojawi się wieczornik, wczorajszy wieczornik na temat plagi żab. Skąd się wzięły żaby i dlaczego nawet pojawiły się w sypialni faraona. Zapraszam. Tutaj wystarczy kliknąć kilka minut. A jeżeli masz jeszcze chwilę czasu, zostań z tym słowem sam na sam. Otwórz sobie, przeczytaj, rozważ, co Pan Bóg chce do Ciebie powiedzieć. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.